Jest środa, dwudziestego trzeciego kwietnia. Minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska. Zaczynamy losowania. Ale najpierw bardzo dobra wiadomość dla grających w gierki. W sprzedaży pojawiła się nowa gierka. Nazywa się Miał Miliony, a wygrać w niej można nawet ćwierć miliona złotych. Gierki to internetowe loterie pieniężne dostępne codziennie i o każdej porze. Pojedyncza gra zajmuje od kilku do kilkudziesięciu sekund. A co cztery minuty zagrają Państwo w szybkie sześćset. Do zdobycia jest nawet sześć tysięcy złotych wypłacanych co tydzień przez cały rok. Co cztery minuty odbywają się też losowania Keno. Grając w opcji z mnożnikiem można wygrać dwadzieścia milionów złotych. Zachęcam do gry i życzę wielu wygranych. Wczoraj w Lotto padła szóstka warta jedenaście milionów sześćset osiemdziesiąt siedem tysięcy dziewięćdziesiąt cztery złote. Szczęśliwy gracz zagrał w Rydułtowach. Serdecznie gratuluję. Kumulacja została rozbita, dlatego jutro gwarantowana pula na wygrane pierwszego stopnia wyniesie dwa miliony złotych. A kto z Państwa zagra z plusem, będzie miał szansę na dodatkowy milion złotych. Powodzenia. Wystartowała nowa promocja w Multi Multi. Od dziś do soboty wszystkie wygrane przy typowaniu siedmiu liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Czyli zamiast sześciu tysięcy złotych mogą Państwo wygrać dziewięć tysięcy złotych, a w opcji z plusem zamiast dwudziestu dwóch tysięcy złotych aż trzydzieści trzy tysiące złotych. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb.
Wylosowane zostały następujące liczby: siedemnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia, czterdzieści jeden, trzydzieści cztery, sześćdziesiąt osiem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, trzy, dziewięć, sześćdziesiąt trzy, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt pięć, trzydzieści, siedemdziesiąt osiem, czterdzieści osiem, dwadzieścia dziewięć i liczba trzydzieści jeden. Liczba trzydzieści jeden jest plusem. Mini Lotto to jedna z tych gier, w którą mogą Państwo grać z przyjaciółmi czy rodziną. Wspólnie zawiera się zakład, a potem jeśli dopisze Wam szczęście, dzielicie się wygraną. A ta może być warta nawet kilkaset tysięcy złotych. Zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. I oto wylosowane liczby. trzydzieści pięć, dwanaście, dwadzieścia dwa, pięć, szesnaście. Na każdym losie kaskady są dwa zestawy dwunastu liczb. Wystarczy w jednym z nich odnaleźć wszystkie wylosowane liczby, żeby wygrać ćwierć miliona złotych. Takiej wygranej Państwu życzę. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy dwanaście liczb.
I oto wylosowane liczby. dziesięć, dziewięć, piętnaście, dwadzieścia trzy, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwanaście, jedenaście, osiem, cztery. Wczoraj w Polsce w Eurojackpot padły dwie wygrane trzeciego stopnia, każda warta ponad osiemset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Wygrane padły w Wejherowie i na lotto kropka p l. Najbliższe losowanie tej gry już w piątek, a do wygrania będzie gigantyczne trzysta sześćdziesiąt milionów złotych. Zasady gry są bardzo proste, typuje się pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie liczby z dwunastu, a jeśli chcą Państwo zwiększyć szanse na wygraną, polecam grę systemem. Regulamin gry systemowej jest dostępny na lotto kropka p l. A kto gra w ekstra pensję, ten ma szansę wygrać pensję na lata. W zależności od wysokości stawki to może być pięć tysięcy złotych, dwadzieścia pięć tysięcy złotych, a nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Trzymam za Państwa kciuki. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady. Rozpoczynamy losowanie. Wylosowane liczby to cztery, trzy, trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba jeden. Pensja w ekstrapensji wypłacana jest przez lata, a premia w ekstrapremii od ręki i może być warta sto tysięcy złotych, czterysta tysięcy, a nawet milion złotych. Zapraszam na losowanie ekstrapremii. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Rozpoczynamy losowanie.
Wylosowane zostały liczby siedem, cztery, dwadzieścia cztery, dziewięć, siedemnaście. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba cztery. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie zagrają też Państwo online. Wystarczy założyć internetowe konto gracza, zasilić je odpowiednią kwotą, następnie wybrać grę i wytypować liczby. Dzisiejsze Studio Lotto dobiega końca. Zapraszam w imieniu Renaty Molendy-Potrykus na jutrzejsze wieczorne losowania, a będzie można je obejrzeć na antenie T V P trzy lub online na lotto kropka p l i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Życzę wielu wygranych, spokojnej nocy.
Już na studiach miałam swój sposób. Więcej zdrapek. Więcej radości. Coraz bardziej polubiłam obdarowywać innych. I cieszyć się razem z nimi. Lata lecą, a mój sposób się sprawdza. Więcej zdrapek Lotto, więcej radości. Już od dwudziestu pięciu lat. Zdrap nawet dwa miliony złotych.